Słuchajcie, to się dzieje, uwaga, teraz z gorącym garem idzie.
Uwaga, ja idę.
Niech ja to zobaczę. Po prostu.
Spoko. Wypoczywam.
Idzie Micha.
Zobaczcie. To są te chwile.
O.
Jest spoko,
Nie ma szans tu się utrzymać.
Wiem, wiem, tutaj są pięknego.
Zobaczcie. To jest, to jest jakiś absurd.
Może wkrętarką do stołu. Wkrętarką do stołu.
Tylko, a, ja to może...
Wiesz co, nadgar jakbyś pomógł.
Bo ja bez kiełbasy ewentualnie.
Aha, a będziesz mógł odłożyć sobie kiełbasę do sąsiada?
Będziesz, będzie mógł.
Dobra?
Pewnie.
Ej, przy ilu stopniach my to robimy? Sześciu?
Dobra, może na razie spika.
Pięć.
Na razie, to ja wam to będę dolewał.
Pięciu. Bo tutaj już niektórzy powiedzieli, że to jest już sześć.
Daj ten.
Ponad.
Ten jest jeszcze,
Pani kapitan.
Bez przesady.
ale tu musisz stanąć.
Bez przesady.
Ci naleję.
Słyszycie?
O, dobry.
Po dwie, po dwie michy na razie, no. To następny, Olek.
Kurde, ile tej kiełby tu.
To wrzucaj to do tej następnej kiełbachy.
Zobacz. To wrzucaj obok tutaj.
To będzie dla Andrzeja, Andrzej.
Jeszcze wczoraj.
Krzysiek, Krzysiek jest wegetarianinem, a oni mu tu kiełbachę podrzucili.
No, no. Sorry, Krzysiu, no.
No, tak już w tym...
Ale ci będę sam jedno.
Jak można?
Nie mieliśmy pomysłu na żurek bez kiełbasy.
No.
Ważne, żeby się jedzenie nie marnowało, więc Krzysiek po prostu da komuś kiełbasę.
Ale mam wychył też.
Ale mamy wychył, co?
Co mam oddać?
Ale tutaj żurek idzie.
Sławek, chodź na... Sławek, chodź nakręć Michę. Chodź tutaj, zobacz to.
No nie, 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 słuchajcie.
Zobacz.
Zobacz to!
Ja.
Patrz, jak położę.
Pokaż to. I na jaki wych...
No, ale nie, nie, nie trzymać w rękach.
Trzymaj.
Zobacz, zobacz szybko kręć.
Bo będziesz potem ścierał, no.
Kręcę.
Słuchajcie, lejcie trzy czwarte.
Zrobię to dla filmu.
Czy, czy, czy.
Zrobię to dla filmu.
No. Dobra, już.
O bo nie wiem, czy dam radę to zjeść.
Ola, jeśli możesz usiąść.
W takiej pewności.
To jest wyzwanie. Nie wiem, czy bokiem mam się do tego zabrać.
Ale, ale tutaj królem jest nie kto inny jak Mar Mariusz.
Mariusz jest królem.
Z żurem. Rządzi żurem przy, przy, przy piątce.
Słuchajcie, to nie są... To jeszcze nie są przechyły.
A ten się trzyma za żebro, kurwa się.
To słyszycie? To nie są jeszcze przechyły.
To następny do jedzenia.
Idę.
Pani kapitan idzie. Zmiana.
Aleksandro, zapraszamy.
Ja to...
No widzisz,
Ja idę na pełnym oparciu. Moje nogi po prostu.
Nie całe.
Kiedy wojsko jest znalazłeś?
Na razie tyle.
O, się zakamuflowałem.
Bo dodają barwniki, wiesz, do, pa do paszy dodają barwniki, które...
Nie dodają barwniki, tylko e, używają e, kukurydzy G M O
Smacznego.
No to kuku...
i ona barwi.
Następny, Sławek, siadaj.
Tak, ja już. No to dobra. A może ty zjesz? A nie, bo ty musisz trzymać gar.
No ja, wiesz, no. Nie bój się, ja zjem
No.
Recept dobry, Mariusz nie poprosi.
resztę, co zostawicie, no.
Dobra. Biorę się za jedzenie.
Olek?
Olek! Olek mówi nie. Dobrze, jak tu niektórzy <laughs> sięgają, dobra.